No i witam wszystkich serdecznie oficjalnie w pierwszym projekcie po powrocie. E, Postanowiłem nagrać e, Call of Duty United Offensive. E, Czemu akurat ta gra? Po pierwsze, swój kanał rozpoczynałem pierwszą serią z Call of Duty. Właśnie to były pierwsze filmy, które się pojawiły na tym kanale. Więc po powrocie też chciałem od koda zacząć, ale właśnie prezentując nową formę rozgrywki, nawiązującą do kanału BlackRose dwa tysiące jeden, a więc robimy normalne zagrajmy, tak jak kiedyś robiłem, <clears throat> a więc będziemy grali oczywiście na weteranie, ale bez przygotowywania tych misji, tak jak było to do tej pory. E, powiem wam, że swego czasu wymasterowałem sam dla siebie tę grę. Wymasterowałem, to znaczy, że przeszedłem ją bez zgona, wszystkie misje, co zajęło mi bity miesiąc, naprawdę. Niektóre misje były tak piekielnie trudne, że musiałem nad nimi siedzieć ponad tydzień, aby je wymasterować. <clears throat> E, I wtedy, po skończeniu tej serii, sam dla siebie, e, po prostu miałem serdecznie dosyć koda, tak? O nagrywaniu United Offensive to nawet nie było mowy. Była to jedna z ostatnich części, jakie planowałem przygotować jeszcze, robiąc te filmy profesjonalne, przygotowane, wymasterowane. Teraz, kiedy bierzemy się za normalne zagrajmy, kiedy mam wam pokazać, jak naprawdę dana gra jest trudna, to myślę, że spokojnie mogę za Call of Duty United Offensive się e, wziąć, ponieważ samo przejście tej gry na tym poziomie trudności jest cholernie ciężkim wyzwaniem. Więc przygotujcie się na masę zgonów. <clears throat> Niestety muszę od, od razu powiedzieć, że tak na sto procent będzie, jest to niemożliwe, żeby było inaczej. Ta gra jest zbyt trudna, jest to, jest to pakiet misji, jest to swoistego rodzaju D L C wydane do pierwszej części koda, a więc jeszcze tutaj nie było regeneracji zdrowia e, automatycznej, jak to było wprowadzone chociażby w Call of Duty dwa. Tutaj nie ma apteczek na weteranie, a generalnie z dwie trzy kule potrafią nas posłać do piachu. A to, co dzieje się tutaj w tej części, jeżeli chodzi o respawn przeciwników w niektórych misjach, no to po prostu krew człowieka potrafi zalać, kiedy musi z jakąś misją sobie poradzić. No cóż, myślę, że będzie ciekawie. Sam jestem bardzo zainteresowany tym, jak ten projekt wyjdzie, ile tak naprawdę będę musiał tu poświęcić czasu. Myślę, że na pewno dużo mniej <laughs> niż wtedy, kiedy grałem sam dla siebie. Ale i tak myślę, że to będzie naprawdę niezłe przeżycie przejść tę grę jeszcze raz i to jeszcze nagrywając ją. E, więc nie będę więcej klepał, jest to małe wprowadzenie, wystarczające, które opisuje dokładnie, czym jest C O D United Offensive, a więc pojedziemy sobie na weteranie. A, jeszcze jedna sprawa. E, nie mam zamiaru teraz nagrywać tak jak do tej pory, że jeden odcinek to jedna misja, jeden odcinek to jeden poziom. E, nie, teraz po prostu gram. Ile nagram, to nagram. Jeżeli e, przekroczę jakiś tam czas, który uznam, że już jest za długo, to po prostu przerwę, nawet i w środku misji, czy, czy, czy gdzieś pod koniec misji po prostu przerwę i będziemy kończyć w następnym odcinku. Więc nie będę tutaj się bawił w to, żeby coś dzielić idealnie na misję, czy coś dzielić idealnie na poziomy, jakby to w innych grach. Nie, po prostu gramy, nagrywamy i, i tyle. Więc dobra, weteran i rozpoczynamy.
Rozpoczynamy bitwę w Ardenach, a więc pierwszą misję.
This is the last point on our patrol. The sooner you men can scout that ridge over there, the sooner we can get back and get some hot chow.
Hey, Sarge, can't we just skip the patrol and go straight to the hot chow?
Ender, I'd find that funny if I wasn't freezing my can off. Now get out of here. Meet back at the Jeep when you've done your sweep.
No, mogłoby się wydawać, że misja nie będzie jakoś specjalnie skomplikowana. Mamy iść na zwiat, na rozpoznanie tylko po prostu terenu. Mm, aczkolwiek ta misja przybierze dosyć niespodziewany obrót, to od razu mogę powiedzieć. E, można zauważyć, że mamy bardzo mało pocisków e, do Garanda. Z tym Garandem jest o tyle problem, że nie da się go przeładować w dowolnym momencie. Trzeba najpierw wystrzelić wszystkie, wszystkie pociski z magazynka, żeby można było e, broń przeładować świeżą porcją pocisków, świeżą porcją kul. E, tu też sobie długo nie postrzelamy, ponieważ już nadjeżdżają e, jednostki pancerne, czyli czołgi, no i właśnie musimy się stąd wydostać. Zatem uciekajmy czym prędzej. Za chwilę rozpoczniemy jedną z ciekawszych sekcji w tej misji, też jedną z ciekawszych w tej grze, moim zdaniem. Czy będziemy uciekać stąd właśnie jeepem i będziemy musieli się ostrzeliwać w trakcie ucieczki.
There ain't nothing we can do for
Też nie będzie taki prosty fragment, ja wam powiem. Tutaj może zdarzyć mi się zginąć. To jest pierwszy fragment, gdzie mogę naprawdę zaliczyć zgona już niedługo.
You need to get back to H Q fast. Warn the captain.
Tutaj, jak widać, przeciwnicy się przegrupowują, oni zbierają się, żeby ruszyć do kontrataku. No i tutaj, tu jest bardzo ciężki fragment.
Boys.
I powiem wam, że to też zależy trochę od szczęścia. Raczej ja tego, no właśnie, ja tego szczęścia mieć nie będę. E, dostałem się prosto w, e, prost w ogień karabinów czy pistoletów maszynowych szkopów.
He's dead, Ender. There ain't nothing we can do for him now.
I tak mniej więcej w większości przypadków kończy się właśnie tamten fragment na weteranie. Po prostu zgonem. Jak mówię, trzeba mieć sporo farta, sporo szczęścia.
You need to get back to H Q fast.
Z tym bywa różnie. Nieraz wam wyjdzie coś szybciej, nieraz będziecie się męczyć bardzo długo, żeby sobie z czymś poradzić. Jeżeli mi e, będzie dosyć długo schodziło, no to zrobię cięcie i tyle.
German, to the right.
No come on, come on, come on, come on, come on. Oberwałem znowu trochę, ale jeszcze się trzymamy. To nie jest zbyt optymistyczne, ile zdrowia mi zostało, bo fragment jeszcze jest dosyć długi, a tutaj mamy konwój.
Sarge, they're passing on the right!
No właśnie. No właśnie, idealnie widać, że ta misja to nie przelewki.
They got Joey!
A punkt kontrolny, jak widać, jest na samym początku.
We're getting out of
Także ciężka sprawa. No trudno, miejmy nadzieję, że teraz się uda. Też wątpię, bo już mnie skosili. No,
You need to get back to H Q
w tym momencie już jestem pewien, że za chwilę zginiemy.
Gonna be a rough ride.
Mogę sobie dać rękę uciąć. No tutaj za chwilę będziemy znowu gryźć piach. W takim razie ja podejmę jeszcze jedną próbę. Na moment. No właśnie, to co mówię, to już było, to było jasne i wiadome, więc e, wcale mnie to nie dziwi. Ostatnią próbę teraz podejmę. Jeżeli zginę, e, to robię cięcie. I wtedy będziemy się widzieć, kiedy już mi się uda. Pokażę wam prawidłową próbę, jak należy to przejść. Po prostu. Chociaż mam nadzieję, że teraz będzie lepiej. Zobaczymy. No, trzymajcie kciuki, ludzie. A to jest dopiero początek misji. Tych fragmentów trudnych to tu jest od zarąbania. W ogóle cała misja jest tak naprawdę piekielnie ciężka. Niemalże każdy fragment niesie coś trudnego za sobą. No i co? Dobra, z tego jakoś się wykaraskałem. Zostało mi sporo zdrowia. Być może to jest ta próba właściwa. Tutaj trzeba od razu tego tę ciężarówkę ściągnąć. O Boże, to nie jest proste. To nie jest proste. Wiecie co? Zrobimy... Nie, jeszcze raz. Zrobimy inaczej. Eee, tą ciężarówkę najpierw trzeba z przodu zaatakować, dopiero potem się obrócić działkiem i zaatakować tą z tyłu. Tak mi się wydaje, że to jest... Tak powinno to być rozwiązane. Wiecie co? Spróbujemy. Jeszcze na wizji spróbuję raz. Bo mi się wydaje, że właśnie ja, to ja błąd popełniłem tam. Po prostu atakowałem nie tą ciężarówkę, co trzeba. Zaraz się przekonamy, mam nadzieję. Jeszcze raz tutaj. O nie. No mam nadzieję, że teraz pokazuję wam już e, <laughs> odpowiednią próbę. No jeżeli to widzicie, to e, faktycznie ten fragment już przeszliśmy. Po wielu zgonach. Ja zrobiłem stosowne cięcie, no bo bez sensu byście oglądali w kółko to samo. No dobra, więc e, tak jak mówiłem, e, ten konwój trzeba będzie za zaatakować troszeczkę e, w inny sposób. Czyli najpierw się obrócić tym działkiem, ściągnąć ciężarówkę z tyłu i dopiero, dopiero się obrócić drugi raz i ostrzelać drugą. Dobra, tu wyszło fajnie, bo nawet mnie nie trafili. Super, to jest bardzo duża szansa na przeżycie. Teraz tutaj. O właśnie, o właśnie, idealnie. Tak jak mówiłem, teraz jeszcze tutaj z tyłu. No i super. Co mamy dalej? A no dalej mamy e, blokadę na drodze, więc trzeba będzie sobie utorować drogę na siłę. Tutaj kolejna cała fala szkopskiego pomiotła <laughs> nas tutaj próbuje w zasadzkę wpędzić. Udało się z tego wyjść. O Jezu, co tu się dzieje, naprawdę to jest niesamowite. Teraz tak, gdzieś za tym drzewem powinien kryć się transporter opancerzony, proszę bardzo. To pamiętałem idealnie. I udało mi się nawet strzelca ściągnąć, co, na czym najbardziej mi zależało. Dzięki temu upraszczamy sobie ten fragment trochę. Kurde, to jest naprawdę ciężkie.
Down! Riley, keep pressing!
A może wysadzimy im coś jeszcze w powietrze? Czemu by nie? Proszę, kolejni wychodzą.
Anderson, where are you hit?
No dziwo, zobaczcie, nawet jeszcze ani razu mnie nie trafili, to jest... To jest dopiero zaskoczenie.
Hold on, we're getting out of here!
No i tu mamy tak naprawdę ostatni fragment z tym jeepem. Kurde. Mam wrażenie, że czasami moje pociski to nic na nich. Żadnego wrażenia na szkopach nie robią. Sami widzieliście, po prostu wszyscy trzymali się tak jak wybiegli, tak do samego końca. Niemalże w pełnym składzie. A strzelałem bez przerwy w ich kierunku i nic to nie dało. Także dziwna sprawa trochę.
Home stretch, Ender, hang in there!
Nie do końca to działa. No dobra, mamy pierwszy fragment tej misji zaliczony, moi kochani. Niestety drugi będzie jeszcze trudniejszy.
Medic, over here now!
No, dobra, i teraz ciekawa sprawa. Gdybyśmy byli ranni do tego miejsca, to tutaj medyk by nas wyleczył.
Just got past a whole mess of German troops and armor.
W ogóle nie mam amunicji, po pozbierajmy sobie do tego Garanda nieszczęsnego.
Headed this way. Sounds like they're already here to me. Get to your foxhole. Riley, Anderson, find a hole and get your ass in it!
No i teraz dopiero zaczyna się prawdziwa część tej misji, czyli obrona naszych stanowisk, obrona naszego sztabu. A trzeba powiedzieć, że Niemcy w naszym kierunku rzucą wszystkie siły, jakie mają tutaj do dyspozycji, czyli nie tylko piechotę, ale też czołgi, jednostki pancerne, zmechanizowane, tak, moździerze i, i w ogóle całą inne, całą inną <laughs> tyralierę różnych jednostek. Teraz spróbujmy tu się schować. I bronimy się w pierwszym okopie, co też nie będzie proste. Jak widać, szkopy korzystają z granatów dymnych, co jest ciekawe. Tego nie było w pierwszej części, nie było granatów dymnych. Tu już niestety mamy. I to, co mówiłem, jednostki zmechanizowane, czyli transporter. Ja spróbuję może granaty jakieś posłać tutaj, na całej linii. Ja wam powiem, tutaj dużo zależy od szczęścia. Ta misja, dobra, może sobie zostawimy parę granatów. O kurde, ale mnie zdjęli szybko. Zobaczcie, no to <laughs> niesamowite po prostu. Eee, no tak, to jest to. Trzeba bardzo dużo szczęścia mieć. Nieraz szkopy was w ogóle nie trafią, nieraz was zdejmą z kilkudziesięciu czy z ponad stu metrów nawet. Bez żadnego problemu. Dobra, tego kolesia trzeba zdjąć właśnie. Z tego transportera, to jest, to jest pierwsza rzecz. Olać wszystkich innych, a tak naprawdę zająć się transporterem. Może najpierw na niego poczekam. W takim razie. Tu jest. No, nie, z tego nie wyjdziemy. Tu też nie ma za bardzo gdzie się skryć. Nie ma za bardzo gdzie się schować. Dobra, granaty, come on, come on, come on. Rzucamy. O Boże, tu zgonów to będę zaliczał dziesiątki. Niestety.
Takie uroki tej gry. Zostały mi cztery pociski. Strzelec przeżył, co nie jest fajne. Też tutaj, kurde, nie ma za bardzo gdzie się skryć, bo mamy mało osłon. Są tutaj worki z piaskiem, ale nie bardzo ratują nam życie. Tak na dobrą sprawę. Dobra, weźmy sobie z powrotem e, Garanda, no i co? I tutaj idzie ktoś. Dobra. Wow. W ogóle widzę, że najlepiej bez przymierzania strzelać. Kurde, straciłem tyle życia, że ja nie wiem, czy, czy ja będę w stanie w ogóle stąd wyjść. A tu mamy drugi transporter. Chyba znowu trzeba będzie cięcie robić, ja wam powiem. O kurde, to jest ciężka sprawa. Dobra, przeładujemy. Czyli muszę znowu wystrzelić, żeby zmienić na świeży magazynek. Leżeć tutaj. Wow, jen. Ale miałem farta. Dobra. Świetnie. Dobra, jeszcze powiedzmy, no, z dwie próby. Jak nie, to robię cięcie. Aha, i cały punkt kontrolny od nowa. Tutaj też trzeba uważać, bo następny punkt kontrolny jest właśnie, jak będziemy wychodzić z tego okopu. Ja miałem trochę farta, że nie zapisało mi gry, ponieważ e, mogłoby mi zapisać w takim momencie, kiedy po prostu e, Niemcy strzelali mi w plecy. I właściwie to już punkt kontrolny byłby nie do zaliczenia w żaden sposób. Bo za każdym razem po wczytaniu gry bym ginął e, automatycznie. Dobra, spróbuję to sobie może tak robić właśnie, żeby, żeby nie mogli nas trafić. O, ależ pięknie zdjęty. Kurde, co tu się dzieje? Oj, to będzie ciężka sztuka, tu jest ten koleś. Uwaga. Wszystko się trzęsie, to też nie pomaga w celowaniu. E, dobra, rzućmy jeszcze te pozostałe granaty, ja chcę stąd wyjść. Jak najszybciej. A, od boku ktoś mnie zaszedł. Dobra, ostatnia próba. Jak nie, to robię cięcie do e, odpowiedniego fragmentu, kiedy uda mi się z tym uporać. Żeby po prostu was nie zamęczać. Kurde, co tu się stało? Gdzieś podniosło do góry. E, no dobra, to widzimy się po cięciu. No i zobaczmy, jak to wyjdzie tym razem. Ja sobie czekam na transporter najpierw. Myślę, że to jest pierwsza rzecz, od czego powinniśmy zacząć. To naprawdę trzeba wszystko rozpracować sobie do perfekcji. E, cały ten punkt. Teraz granaty. Rzucamy po całej linii. Po całej długości tutaj. I wracamy do Garanda. Przeładujemy. No i co, będziemy sobie czekać na przeciwników. Kto podejdzie bliżej, tego od razu kosimy. Dobra. Na szczęście nasi też sobie radzą całkiem nieźle. Tu jest kolejny transporter, od razu e, postaram się go strzelać. Trochę chociaż.
Jest, dobra, z-, e, zdjęty strzelec. Powinno być już nieźle. Gdzie idziesz, stary? O, ani ja go nie trafiłem, ani on mnie. Tu trzeba uważać, właśnie. Teraz już pamiętam. Dawać, dawać, panowie. Brońcie się. Ja będę patrzył, co się dzieje z przodu.
I need you on the thirty cal!
Dobra, idziemy. O! O, udało się ten punkt kontrolny zaliczyć, dobra. Ale niestety, e, na drugiej flance mamy znowu problem.
Get on that thirty cal!
Bierzemy to działko. Wychodzimy z okopu, to pamiętam. I teraz trzeba było gdzieś się rozstawić. Tylko pytanie, gdzie? Może gdzieś tu? E, nie, bo tu mnie ściągnie moździerz. Okej, dobra. Trzeba idealne miejsce wybrać. To jest dosyć ciężka sprawa, wam powiem. E, jeżeli wyjdziemy kawałek za daleko, to zawsze zostaniemy rozwaleni. Zawsze zostaniemy rozwaleni trafionym, trafiającym pociskiem z moździerza w naszą postać.
Get on that thirty cal!
No jo. Oj, to będzie trudne.
Riley, keep up the fire!
To było gdzieś tu, mi się wydaje. Dobra. Spróbujmy może się rozstawić. No i zobaczymy. Niestety znowu, e, szkopy korzystają z granatów dymnych. Wiem, że tutaj będą się zbierać za, za tą osłoną. Na pewno też będą transportery w naszym kierunku nadjeżdżać. Wolałbym za bardzo nie szarżować z tymi pociskami, żeby za dużo ich nie wystrzelać, bo one będą mi potrzebne. No właśnie, kurde. Dobra, zdjęty. Wiecie co, ja korzystając z chwili może przeładuję. Nie wiem, czy to jest dobry moment na przeładowanie. Ale to jest <laughs> niezła rzeźnia. W ogóle zapomniałem, co tu, co tu tak naprawdę w tej grze się wyprawiało i jak trudne to było. Dobra. Spróbuję ich na dystans trzymać. No dawaj, dawaj stary, pomagaj mi trochę, przecież sam wszystkiego nie zrobię. No okej. Chyba większość przeciwników tutaj na, na tym terenie żeśmy wystrzelali, chociaż jeszcze z, za linii drzew wychodzą. Jakieś e, pojazdy opancerzone też. No i dobra. Na razie nikogo nie widzę, więc nie wiem, do kogo... Tam jest. Nie wiem, do kogo nie mam strzelać. Dobra, e, cel zaliczony. O nie! Co mnie trafiło?
Riley, I need backup. We're changing position.
O, świetnie, mieliśmy punkt kontrolny, e, więc teraz trzeba będzie zamienić na karabin snajperski.
Grab that sniper rifle and cover me.
Czekajcie, gdzie tu... Tam jest strzelec. I jeszcze jeden gdzieś był. Chyba tam.
Dobra. Co my? E, osłania sierżanta Moody'ego. W ogóle zapominam wam te cele pokazywać, no ale nie dziwcie się. W fer-, ferworze tak ciężkiej bitwy, e, tak ciężkiej walki to nie jest proste. Na razie nie będę się wychylał, bo to nie ma sensu. Przeładuję sobie. O, ależ piękny nalot, dobra. E, przeciwnicy zostaną troszeczkę powstrzymani, spowolnieni po tym ataku.
Good job. That should slow them down a bit.
Myślę, że się na Garanda trochę przerzucę.
They're breaking through the right flank. Follow me.
Okej, no to idziemy na prawą flankę, tak? Okej, skoro tak, to biegniemy, uważając oczywiście na przeciwników, którzy gdzieś tu się kryją. Proszę bardzo. O, nawet sam ich zdjął. Dwóch. Niesamowite. Pierwszy raz to widzę coś takiego. Leżeć. Dobra, wystrzelmy ten pocisk, żeby sobie przeładować. I teraz tak, pod dwójką miałem lunetę, znaczy snajperkę. Gdzieś tutaj byli przeciwnicy, którymi chciałbym się zająć. Nie wiem, czy to byli ci, czy gdzieś tutaj. E, to pamiętam, to jest bardzo ważne, ściągnąć obydwóch. Chyba ci dwaj. Ten. Szczególnie ten, tak naprawdę. Dobra, wracamy do, do Garanda i teraz musimy powstrzymać czołgi.
Just what we need. Take out that Panzer or
Co pewnie za szybko mi się nie uda. Dobra, bierzmy bazukę. E, myślę, że weźmiemy za snajperkę. I poczekamy sobie na czołgi. Trafiony. Jeszcze raz. Jeżeli pamiętam, trzy czołgi będzie trzeba powstrzymać. Jest, dobra, świetnie.
till you got a shot.
Został mi jeden niestety tylko pocisk. Trzeba będzie szukać drugiej bazuki. Gdzie jest ten czołg? Gdzieś tutaj nadjechał chyba. Z tej strony będzie nadjeżdżał. Tak, tu jest. No to wystrzelmy raz. Poszukajmy sobie amunicji. Dobra, mamy trzy pociski. A to, to jest trudne. Na szczęście to jest ostatni fragment. No, zaraz sobie go rozpracujemy. Aha, to jest tutaj. Świetnie. Czyli przenosimy się w okolice tej choinki. Tutaj zdejmiemy obydwu strzelców. Przerzucamy się znowu na Garanda.
German tanks, just what we need.
Szukamy bazuki.
Grab that bazooka. Take out that Panzer or we're
To już wiem. Tu będzie jeden czołg, tam będzie drugi, tam gdzieś trzeci. O, za chwilę zginę. Niestety. Dobra, strzelmy raz. Przeładowanie, wystrzelmy drugi raz, potem spróbuję od razu e, poszukać zapasowych pocisków. Dobra. Przeładowanie. Było chyba tutaj, nie? Tak jest. Mamy cztery pociski, to już powinno starczyć, moim zdaniem. A może jeszcze bym sobie wziął Właśnie ten karabin. Wow, panie. Ale mnie przyuważył, no. Dobra. Robimy jeszcze dwie próby, jak nie wyjdzie, to jak zwykle standardowo zrobimy sobie cięcie. Okej, tych się pozbywamy. Wiecie co, ja wymienię w ogóle ten e, karabin z lunetą na bazukę, a Garanda sobie zostawię.
Take out that
Myślę, że to będzie lepszy pomysł. Bardziej skuteczny. Dobra, strzelmy od razu w czołg. Byle trafić. Byle nie zeznąć, że tak powiem. Nie przestrzelić, bo to jest bardzo ważna rzecz. Okej.
Move till you got a shot.
Teraz powtórzymy sobie manewr z uzbrojeniem się dodatkowym. Ja może tu gdzieś, kurde, właśnie w te drzewa się schować, co? Czekajcie, tu jest czołg. Nie wiem, czy go stąd trafię. Poczekam na niego. Mam nadzieję, że mnie nie zdejmie. Tu jest, dobra. No, dawaj, stary. Raz trafiony, spróbujemy teraz drugi raz. O! O, nie tak. Dobra, więc ostatnia próba przed cięciem. Mamy cięcie. Oj, mam nadzieję, że teraz wszystko już e, ustawiłem sobie w tej misji, że uda mi się pokazać wam prawidłową próbę, jak to powinno być rozegrane. Więc jeszcze raz ściągamy tych dwóch. E, teraz szybko przerzucimy się na bazukę.
German tanks, just
Nie będziemy za bardzo się tutaj w utarczki wdawać, niepotrzebne, z przeciwnikami. Nasi powinni sobie sami poradzić, mam nadzieję. Oczywiście nadzieja jest matką głupich, jak to mówią, co też jest pewnie prawdą. Dobrze, zdejmiemy ten czołg. Potem postaramy się jak najszybciej dorwać do zapasów amunicji.
move till you got a shot.
Będzie tutaj. Żeby mieć już cztery pociski dostępne, a nie tylko trzy, bo to byłoby za mało na dwa czołgi. No i teraz tego tutaj ściągnąć. Dostał! Dostał we wieżyczkę. Jeżeli dobrze przyuważyłem. No i teraz spróbujmy go jeszcze od góry. Tak jest, pięknie, pięknie załatwiony. Proszę bardzo, pali się, ale jeszcze jego truchło tutaj zmierza. Jego żelazne truchło. <laughs> Dobra, nie będę tutaj strzelał do przeciwników, tylko od razu skoncentruję się na tym czołgu, który już widać w oddali. No, podejdź jeszcze bliżej. Nie będę na razie strzelał, bo mogę nie trafić. Musiałbym wtedy biec po amunicję. Zobaczmy teraz. Dobra, trafiony raz. O! A to ciekawe. Który z naszych kompanów po prostu go dobił.
Here they come.
No i super. A możemy sobie jeszcze wypakować jeden pocisk. Czemu by nie? To i tak już nie ma znaczenia, ponieważ e, nasza dywizja pancerna e, nadjedzie i zrobi tu porządki.
You hear that?
Możemy sobie postrzelać do Niemców.
Dog.
E, misję mamy zaliczoną.
Go get 'em, boys! Kick their ass!
Nie wiem, ile tych zgonów było, bo tutaj cięcia się zdarzyły jeszcze oczywiście, ale... Ale było ich sporo, więc widzicie, sami możecie przyznać, czy to jest trudne, czy nie jest trudne. E, na pewno ciekawe. <laughs> Zdecydowanie.
Well, ain't that
Myślę, że w tym odcinku akurat tę misję sobie zakończymy, z tego względu, że dosyć sporo czasu mi zajęło jej przejście, no ale udało się. Boys Jackets, tak to się bodajże cały poziom nazywał. Zwycięstwo nasze pierwsze. No dobra, teraz muszę to pomontować. Mam nadzieję, że wam się to podoba. Oczekuję waszej reakcji. Mam nadzieję, że będzie to, jak powiedziałem, dla was interesujące i ciekawe do oglądania, więc na razie, trzymajcie się i do usłyszenia w następnej bardzo ciężkiej misji. Hej!